Yeah, it's a trip though, man. I wonder if it'll be better. I feel like it will. I really do.
I'ma be gone for some time. I'm on a one-way trip to Carolina. I'm packing my clothes, booking my flight. I'm on a one-way trip to Carolina. I'm leaving my home, my life. I'm on a one-way trip to Carolina. I'll be on a one-way, one way. I'll be on a one-way, one way.
Dobrze, tutaj Hibikson, ze mną dzisiaj Mbandurski i gramy sobie w Saints Row cztery.
Właśnie. I tak oto tym magicznym wstępem rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Więc zaczynamy z kolejnymi misjami. Lecimy.
Znaczy, misję już mamy wybraną, tylko że musimy się teraz udać e, około tysiąc sześćset metrów.
Ty masz misję? Kolejny raz jej nie mam.
Jak to nie masz?
No nie mam, no...
Jest.
Nie ma.
Udaj się do e, pancernego e, chaosu.
No tak, fajnie, że ja tego nie mam.
O, he. O dziwo dziwne. No to podążaj za mną.
Okej, lecę za tobą. Kolejny raz gra mnie robi w chuja.
No, niestety. A przy okazji, yy, wejdę sobie do drzewka mocy. Bla, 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 bla.
Właśnie też zobacz.
I, i powiększę sobie prędkość, bo to mi się na pewno przyda.
Sorry? Okej, polepszenie.
Mm, zmniejszenie obrażeń to chyba nie, super skok. Yy, sus, wysokość. Dziękuję. Wysokość dwa. O, idealnie.
Okej.
No, już mi nie starczyło punktów. Ach, smutek. Obszar, ładowanie, obszar, nie. Dobra, już nie, już nie mam punktów.
To się przyda, super siła.
Ło, ale teraz napiprzam. Ło! Nie, no fajnie. Podobuje mi się. Ło, jak wysoko skaczę. Ło. Jaka epickość po prostu. Ło, za wysoko. Panie. To nie Hollywood. No, no, teraz przynajmniej szybciej się przemieszczam. To jest plus.
Dobra, ja lecę z tobą. Tutaj mnie jakiś pedał goni.
Kto się tam może gonić?
Nie wiem.
Jacy, Jacyków?
Podążę za mną.
O, już jestem przy questie. Jak miło.
Spoko, to aktywuj go jak możesz.
O już.
Co się będzie działo? <gasps> Uuu, jakie tanki!
Haha! Co my tu mamy? Jeb!
Jeb, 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 i zdzidy! Chodź po koleżku podjedzie, podjedziemy tam, masz ich zaznaczonych na czerwono. Ej, witam znajomków.
Właśnie widzę.
Hello. Juhu.
Ale co tak wolno to jeździ?
Zajebiaszcze. Bo to jest tank.
Dobra, mam trzysta tysięcy wbić. Przejedziemy ich. Nie będziemy się z nimi pierdolić.
O, już mamy brąz. Wyśmienicie. Przydałyby mi się jakieś pojazdy, żeby coś zniszczyć. <laughs> O, jeszcze mam laser. O, jak zajebiście. O, inne tanki. Ło, ale się czołg.
Fuck, utknąłem.
Nie, no fajne, to mi się podoba.
Dobra, chyba raczej czegoś lepszego niż srebro na tym nie zdobędziemy.
Można poprawić. E, gdzie są koledzy?
No, szesnaście sekund trzeba zdobyć. Dobra.
Oj, chyba nie zdobędziemy tyle. Zapomnij o Paryżu.
Nie, tylko osiemset tysięcy.
No, niestety. Pancerny hał został ukończony. No. I piąty poziom. Dziękuję, dziękuję. Owacja na stojąco.
Jest, mamy pojazd, czołg.
No.
Dobra, to zaraz czym lecimy?
Misja wykonana.
No, teraz ja coś wezmę.
No, bierz, bierz, bierz.
I've constructed a door that'll allow your mind to get out of the simulation and back into your body.
A oczywiście, akceptuję. O, jaki fajny stuningowany, jaki, jaki fajny spoiler.
Head toward it.
O
Mm.
You got it.
lol.
Hey, what can you tell me about the Zin invasion?
The good news is they didn't get
Jest mój.
To go bierz.
everybody. Just a whole bunch of people.
Ja się przemieszczam szybciej.
According to what I've been able to decipher, the simulation is designed to house the best and the brightest specimens from various worlds.
The best and the brightest from an entire planet? How big is this thing?
O, przy okazji kryształka można wziąć.
Big. But they haven't gotten to all of Earth yet. Just the major cities.
Ale, ale, ale...
Last I heard, Oleg was up at Camp David. That area doesn't look like it's been hit yet.
We need to stop this infiltrate.
Gdzie ja lecę? Gdzie ja lecę?
Once you're free from the simulation, I can sever your connection to the Zin Matrix. This will allow me to retrieve your body here in the real world without you suffering permanent brain damage.
So, so where am I in the real world? They ain't doing nothing to my body, are they?
It's in a safe place. Once you're free, I'll pick you up at the landing
Fuck.
O, cholera.
platform.
Yeah!
Czyli jesteśmy w tak zwanym Matrixie. To wiele wyjaśnia. Pam zum, bo zum. O, tu ile kryształów. Ło. Nie no, jestem, bo jestem bogaty.
Jak ty tam na górę się dostałeś?
Normalnie. Po ludzku.
Jest tam jakieś wejście?
Kurna, weź ten. Są drzwi.
Kinzie, door's locked.
Zamknięte.
Czekaj, ja to zrobię.
No nic.
Wrong door.
Sobie?
A, złe drzwi. Ojej, co to jest?
Ooh, nicely done.
Lol.
Białe światło, to mi się nie podoba.
Chodź.
<laughs> Ten w to wchodzi. <laughs>
Ja tam mogę wejść normalnie, ale ty, ty się boisz.
Can you quit being a baby and just walk in?
Look, lady, we're doing this in my time.
No, you're not.
Oh. Uh, what the fuck is going on? Okej.
Ale to jest jak zawsze.
<laughs> Nie no, bez kitu, raso rasowy Matrix. Jakiś luz świecący.
Ugh.
O, cześć, może się pobawimy.
Cześć.
<laughs>
Wiesz co, ja się w takim stanie z tobą nie będę bawił.
Chodź do mnie, chodź. <laughs>
Kinzie.
Bo to jakoś wygląda.
Jest, jestem tuż za tobą.
Oh, where the hell?
A nie we mnie?
<laughs> Może być i w ciebie.
Oh, I feel like a toilet at a bus stop.
Nie, dziękuję.
No idźże do przodu, no albo, albo stój jak chcesz.
Wiesz co, te słowa z twoich ust.
Ojej.
Żeśmy się zżygali.
Te słowa z twoich ust brzmią, brzmią dwuznacznie.
I need to get to that platform.
Trzeba było tyle nie pić, Hibix.
A ja żem tyle nie pił.
Jak to nie teraz żygasz?
No może wypiłem trochę za dużo, no ze szklanek piłem.
Where, where's Kinzie?
To chcesz. Ja je nie piję z kielonków jak jakiś pedzio. Ja piję normalnie ze szklanek.
Chodź, dawaj!
A po... Jadejdź ode mnie. No wciśnij ten guzik. O, o, cześć.
Oh, shit.
What are you doing?
E, nic. A!
Give me that.
No. No robi się ciekawie.
Okej, ale czemu to tylko masz gnata?
Bo mogę.
Is anyone counting these kills?
I teraz po cichutku, jak w sprinterku.
Fuck is this place?
Ale miejsce mi się nie podoba. Fajne takie science fiction, no. Będę się szybciej poruszał.
I swear every time I come home it's all, where'd you bring me?
A.
How come I never go on any raids? Hey! There's a human!
Cześć.
Lecimy.
Saints always.
Wow, yeah, wrestling.
Place for mishap abductees immediately.
<laughs>
Ja już animacji nie mogłem zrobić.
Hey, Kinzie.
Czekaj, co, co on tam jest?
Sorry, telefon odpaliłem.
Is this a spaceship? The fuck?
O, w kosmosie jesteśmy.
Jeb.
Kolejni. Ojej, ała.
Powiem ci, że teraz wyszło takie kosmiczne ujęcie.
Wow, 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 wow.
Whoa.
Nie no, w ciebie bardziej trafię niż w niego.
High volume of abductees, we are experiencing unusual delays in processing pod chambers three through eight.
Dobra, uciekamy stąd, uciekamy, uciekamy.
Your patience is appreciated.
Dobra, w którą stronę? Dobra, tędy.
All soldiers
O.
Dawaj, speed, speed, speed!
to the fingertips.
Ojej.
Is granted to shoot on sight.
Co tu się dzieje?
Abductees carry any number of serious diseases.
Bo.
Exercise caution when approaching.
Szczególnie, że to robię mu nago, ale dobra.
No to on sobie powącha. <laughs>
Raczej posmakuje czegoś.
A reminder,
Powącha kwiatki od spodu.
oversee the celebratory execution of world leaders tonight in the main ballroom. Attendance is
Oj, chyba coś czuję, że to jest ślepa uliczka.
Ej, co jest z tobą? Schowałeś się tam? Co teraz?
Hey, Kinzie! The hell are you?
Eee, musimy się bronić.
Dobra, osłaniaj mnie.
So much for a hard fight. Tell Zinyak I'm coming.
Radzę nie, radzę nie.
Now what, huh?
Don't worry. I'll be there.
No i weszłeś w gąszcz, co?
Blah, blah, fuck.
I co, i co?
No i dobrze, właśnie o to chodziło. Tam coś jest. A, to są typy.
Kill enough of you, I'll just build a ladder back to Earth.
No jest ich tam dużo i to bardzo dużo. Eee.
Come at me! I'll kill every last one of you!
Dawaj, przeładuj, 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 szybko, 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 szybko.
Is on. Can they hear me? Well, hello. I see you're attempting a noble escape.
Dobra.
Understandable given your situation, but I urge you to turn.
Nie, ja chcę stąd iść, ja chcę stąd wyjść. O, dobrze.
O, udało się, prawie padłem.
Się amunicja skończyła. O, o. O, Kenzie, jak miło słychać grzystwo.
Ja też tak chcę jak ona.
No to wchodzimy na pokład. Hmm.
I picked the right running mate.
Podobną cutscenkę gdzieś już widziałem. Hmm. Czyżby Mass Effect?
Nie wiem, nie grałem. Nie przypomina mi się nic z tego.
Let me take the stick. I'm getting us out of here.
Gee, Kinzie, thanks for saving my life. Why, thanks, boss. I love being appreciated. Boss, I'm the president now. When did you turn into such a jerk? Surprise, Kinzie. I've always been an asshole.
Thank you. I mean it.
You're not wearing pants.
<laughs> Weird.
A little bit.
Can I fly now?
Knock yourself out.
Bez spodni będzie pilotował. <laughs> O, a tu ja steruję. Ła!
Hold up. You saved Keith David before me?
Ja strzelam.
I, uh, passed by him on the way out.
A to fajnie.
Hey, how'd you get out?
Ciekawe jak wygląda z twojej
And let's just focus on flying, shall we?
Yeah, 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 yeah.
perspektywy to wszystko.
Hey, Kinzie, this thing got a radio?
Radio signals bounce around space for...
Oh, yeah?
Ojej!
This is my
Nie!
Jaka nuta. Ojej. Nie może wleciałem w coś.
Chyba tak.
Nie.
Jeszcze raz dawaj.
Nie, no musiałem na samym początku zlamić. Jeszcze raz.
Hold up. You saved Keith David before me?
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
I, uh, passed by him on the way out.
Hey, how'd you get out?
And let's just focus on flying, shall we?
Dobra, teraz muszę uważać. Wow!
Yeah, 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 yeah. Hey, Kinzie, this thing got a radio?
Radio signals bounce around space for...
Oh, yeah.
Hmm.
Ty się nie śmiej.
Baby, don't hurt me, don't hurt me.
Ty się nie śmiej, ja będę miał potrącenie o prawa autorskie znowu.
No nic nie widzę. No i bardzo dobrze. <laughs> Uuu. Strzelaj w nich, strzelaj. Ło! Ja nic nie widzę. Ło! Tum, tum. Yeah! I w rytm muzyki się bujamy.
Uważaj, uważaj!
Ło! <laughs> O.
Jeszcze raz, trzy, dwa i masz. Niżej, niżej trochę.
Dobra. O, dobrze, dobrze, dobrze. Jakoś lecę, jakoś lecę. O, jak, jak wąsko.
Spoko, zrozumiano. Dobra, kolejnych dwóch. Ja ich zestrzelę. Minus jeden.
No, nie widzę. Tyle efektów świetlnych. E, no, gra mnie oszukała.
Mm.
Eee. Dobra, wczytuj. Eee, dawaj jeszcze raz. Tylko nie błagam, niech nie od, niech nie od początku.
Fuck.
Hold up. You saved Keith David before me?
Nie. No, no.
I, uh, passed by him on the way out.
Hey, how'd you get out?
Uh, let's just focus on flying, shall we?
Yeah, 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 yeah.
Fuck this game.
Hey, Kinzie, this thing got a radio?
Radio signals bounce around space for...
Oh, yeah.
Musiałeś paść.
I win everywhere.
This is my jam.
Tylko strzelę tak, żebym widział.
Okej.
Kurna, nie widzę, gdzie lecę. Dobrze, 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 dobrze. Eee. Dobrze, dobrze, jakoś, jakoś idzie, jakoś idzie. Bądź, do, bądź dobrej myśli.
Dobra. Nie wpadnij na to, proszę cię.
Eee, staram się jak mogę.
Uważaj. Dobra, jest dobrze.
Eee, kurna, to jest straszne.
Wyrównaj.
I jeszcze taka muzyczka.
Dobra. Zaraz padnie typek. Padł. Uważaj. Kolejny.
Eee, dawaj go, dawaj go, niszcz go.
Uważaj, uważaj.
Eee, eee, powoli.
Dobra, kolejny.
Do a barrel roll!
Mor.
Uważaj.
O, może.
Tamten wpadł. Jest, udało się.
Przecisnąłem się. <laughs> Ojej, ojej.
They're closing us in!
Stay on target.
Eee, nie, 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 nie. Zamykają drzwi, zamykają drzwi, zamykają drzwi. Do mięsnego. Uff, w końcu. Jakoś się udało.
O, ziemia.
We're not really leaving the others, are we?
Hell no. But if we're taking the fight to Zinyak, we'll need all the help we can get. Kinzie, can you get in touch with Oleg?
Yeah, we should be in range.
Huh. I always thought Nightblade was just a vampire show.
Oh, no.
No, Oleg sobie imprezuje.
It is the essence of drama. Hey, you need to take that?
You know anyone with the two one seven area code?
Is that Saint Louis?
Mm, probably telemarketer.
Oof. Ignore.
Voicemail?
You want me to leave a message?
Ah, oh, fuck.
It's all gone.
Well, I'd say this was a productive day.
You're a fucking monster!
Oh, don't act surprised. I told you this would happen.
You killed seven billion people.
Whoops.
We're done talking.
He's not getting away with this.
You're goddamn right he's not.
Czy ziemia wybuchła?
Kinzie, can you use this thing to place me back in the simulation?
No. A to wygląda.
Yeah, I think I should be able...
Do it.
Wait, you want to go back in there? You can't kill Zinyak plugged into a computer.
I can kill a lot of people with a computer.
You, sure. You need help setting the D V R.
If taking over a small part of the simulation led you to me, taking over the whole damn thing has to do something good.
You don't even know what will happen.
She probably does.
The president is right. Whenever the simulation is disrupted, I have a small window to work my way inside the Zin security network. The more it's disrupted, the more time I'll have to map out Zinyak's mothership. I can identify structural weakness, locate where they're keeping our friends.
No to znów wchodzimy do Matrixa.
And find Zinyak.
Yeah.
Right. Let's do this.
When historians look back on the fall of the Zin Empire, this will be the defining moment. An act that was supposed to demoralize, galvanized, and a course was set that the Saints could never back down from. But even more monumental is this. If the Earth was not destroyed, pragmatism would have won over desperation, and the Saints would never have been reunited with the most dangerous man in all of history, Johnny Gat. But ever as always, I'm getting ahead of myself. Like all good stories, the second act begins with a call to action and the building of a robot.
Hmm, czerwona pigułka. <laughs> Coś mi to mówi.
Mi też.
Czyżby małe nawiązanie do, ma do Matrixa? Takie, takie maciupeńkie, maciupeńkie, takie, takie malutkie. Jej, uruchomiliśmy bramę. No bo zawsze w Matri- w Matrixie było to, że wybrać niebieską albo czerwoną pigułkę.
Ciekawe, co dalej będzie. Dobra.
No, jesteśmy na razie przy bramie.
Okej.
No ale wróciliśmy z powrotem do tego magicznego świata. Trolla, trolla, lala. To wybieramy coś dalej?
Nie, właśnie tą misją zakończyłem dzisiejszy odcinek. Trochę taki krótszy, ale brakuje nam po prostu wielu rzeczy jeszcze, które musimy tutaj na razie zdobyć, robiąc misje poboczne, których nie będziemy nagrywać, a więc do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.